7 września 2014 rok, miejscowość Chwalisław. W tej miejscowości znajduje się Rancho Rosa Montana. Dzisiaj odbyły się tutaj zawody. I zawody składające się z trzech konkurencji. Bieg na orientację, następnej faza druga, kontrola tempa w stępie i faza trzecia, pokonywanie przeszkód na trasie. Za chwilę odbędzie się uroczyste wręczenie nagród dla zawodników, którzy brali udział w tych zawodach. Oto rancho, na którym się znajduję. Ale póki przejdę do rancha, pokażę koniki, które właśnie brały udział w zawodach. Są to koniki bardzo piękne, specjalnie przygotowywane. Widzę, że bardzo dbają o te zwierzęta. Pani, która za chwilę będzie wręczać nagrody, prosiła, żeby w czasie przemarszu zawodników z tymi konikami, żeby nie zakładać im ust, bo i tak dość mocno były dzisiaj sfatygowane, jest gorąco, ciepło. Przygotowania, które trwały do tych zawodów, same zawody kosztowały wiele wysiłków. Te piękne stworzenia i miejsce, w którym znajdują się różnego rodzaju zabudowania gospodarcze, domki należące do rancha Rosa Montana. Zgromadziło się tu sporo osób, sporo osób już odeszło, a za kilkanaście minut odbędzie się wręczanie nagród w różnych konkurencjach. Pogoda dopisała, licznie tutaj odwiedziły te zawody i udział brały rodziny, bardzo młodzi zawodnicy, zawodniczki, różne grupy wiekowe. Za chwilę dowiemy się, kto w jakiej konkurencji był najlepszy.
Troszeczkę dalej znajduje się dla dzieci. Coś dla dzieci, atrakcja. Zjeżdżalnie.
Dobrze, dobrze ci poszło. Ale wiesz co? Ale wiesz co?
Chwalisław leży blisko miejscowości Złoty Stok w gminie Ząbkowice Śląskie. I to są te atrakcje dla dzieci. I plac, na którym się zgromadziło sporo ludzi. Można tutaj dostać różnego rodzaju napoje, począwszy od piwa, orężady do innych napojów, kawy, grill i inne potrawy miejscowe.
Mistrzostwa Polski, a Czechy też się liczą. No nie no, w sumie Mistrzostwa Polski w rajdach są na Słowacji.
Tą część filmu kończę, będą następne filmy. Następnym, tak jak powiedziałem, będzie wręczanie nagród.